Witam Was, moje słoneczka. Dzisiaj jest cudownie. No może dla niektórych trochę za gorąco, ale ja to uwielbiam. Jest wieczorek, osiemnasta trzydzieści. Jest prawie trzydzieści stopni. Ja to kocham, bo jestem zmarzluszek. Wybrałam się na przejażdżkę i jadę sobie w, zupełnie w inną stronę. Tam, gdzie jeszcze nie byłam. Gdzie mnie oczy poniosą. Kochani, to jest takie piękne. Wyjść sobie i nie wiedzieć, dokąd się zmierza. Po prostu przed siebie. Na pewno większość z Was miało też czasem taką ochotę, ale mimo tego nie poszło, nie odważyło się, nie pobiegło, nie pojechało. Co ja Wam, kochani, powiem? Ja oprócz tego, że mogę sobie tak jechać, gdzie chcę, w którą stronę, to właśnie w moim życiu jest dokładnie tak samo. Nie ma już żadnych ograniczeń, nie ma żadnych ścian, nie ma żadnych blokad. Ja sobie mogę wyjść, pojechać, spotkać się z kim chcę, wypić kawę z kim chcę, zjeść sobie pizzę czy kolację z kim chcę. Naprawdę to jest boskie. Jak się pozbędziemy tych naszych ograniczników w naszej głowie, że nam wolno lub nam nie wolno, bo nam wypada lub, lub nie wypada, a jeszcze jak myślimy, co myślą inni na nasz temat i jak zobaczą nas, że my pijemy kawkę z jakąś osobą inną niż nasza rodzina czy najbliżsi, no to już co niektórzy są w szoku. Ja już się do tego przyzwyczaiłam. Kochani, ja jestem gotowa, otwarta wypić kawę z każdym. Oczywiście musi być też to osoba kulturalna, jak ja to mówię. I no, wybaczcie, ale nie tak, tacy panowie, co czasem piszą poszukujących pań. No niestety, ja już jestem zajęta. I tak nie bardzo bym chciała z takim panem, co szuka pani. No ale jakby był taki już naprawdę fajny, jakiś ciekawy temat i, i nie bardzo byłby nachalny, to też jestem gotowa wypić kawę bez zobowiązań. Najbardziej kocham te osoby takie świadome, które zaczynają się rozwijać, tak jak ja, na tej drodze naszej, na tej ścieżce rozwoju swojego. No bo z tymi to już jest w ogóle mega. No z tymi to już, kurczę, to jest tak jak mówię, dwa magnesiki się do siebie przyciągną i nie można się nagadać po prostu. I nie można się nacieszyć, jak się jest taką osobą. I można sobie o wszystkim mówić. I, i tak jak mówię, bez tabu, bez ograniczeń, bez bania się, bo co ta osoba o mnie powie. Bo my, ludzie właśnie my, rozwijający się, jesteśmy zupełnie inni. Chwileczkę poczekam, niech przejadą jedni i drudzy.
Jesteśmy zupełnie inni. Dlaczego? No bo, bo ja to widzę, bo ja to czuję, bo jak ja słyszę coś, jak ja mówię, słuchaj, bo jestem sobie tu, czy jestem tu, bo właśnie jestem na kawce, bo właśnie wczoraj yy, rozmawiam z kimś z rodziny, mówię, właśnie sobie jem kolację, a ty się tak nie boisz, a już jest wieczór, a będziesz wracała, a może się coś stanie, a coś, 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 to obcy kraj, Boże kochani. Yy, uwierzcie mi, z trudem powstrzymuję śmiech.
Truśnie fama.
Naprawdę chce mi się wtedy w głos śmiać. Boże kochany, jak, jakie ludzie mają blokady, jakie mają ograniczenia. Um, oni się <laughs> już boją, siedząc w domu, w ogóle nie wychylając nosa. I właśnie to jest to, kochani. Jak siedzimy zamknięci w czterech ścianach i gdzieś tam przez przypadek usłyszymy, bo ktoś tam kiedyś powiedział, albo w jakichś tam informacjach, jak ja to mówię, telewizyjnych, czy w gazecie, bo tam ukradli, tam napadli, tam zabili, koniec, leżymy, nie wyjdziemy z domu, nie ufamy już nikomu. Przykre to jest, bardzo ograniczające i bardzo, dla mnie to jest straszne. Jak można się tak dać ograniczyć i całe życie się bać, siedzieć jak ta mysza, wystawić czubek nosa i z powrotem się chować do swojej norki przysłowiowej. No nie, to, kochani, jest nie dla mnie. Skoro ja jestem gdzieś, powiedzmy, i już znam parę osób i czuję się dobrze i już tak przetestowałam, że w tym miejscu nic mi nie grozi, jadąc tą ścieżką, czy tą, czy nawet wieczorową porą, że tu nikt nie zaczepia, tu się od nikogo nic nie usłyszy. No to kochani, no to jak mnie ktoś tam gdzieś straszy z daleka, co nie jest tu, gdzie ja, no to jest śmieszne, no ale to jest prawdziwe, kochani, no. Śmieszne, ale też i prawdziwe. No i smutne za jednym razem, no bo ludzie po prostu, no ograniczają siebie samych, tak? No jak można? No przyznam, że ja też kiedyś się ograniczałam, ale nie dlatego, że się bałam. Ja byłam odważna. Może wstydliwa, trochę zakompleksiona, nie miałam takiej odwagi gdzieś wejść, ale nie bałam się, że jak wyjdę, to, to mnie tam zabiją, zamordują, uduszą, czy coś w tym stylu. A multum ludzi jest takich. I właśnie, jak mnie ktoś teraz straszy, albo mi coś mówi, no to ja mówię, Boże, dobrze, że jestem już w innej bajce, na innej ścieżce, z innymi ludźmi. Dobrze, że jestem już tak odważna, tak ufająca. A komu ufam? No przecież aniołom. Przecież jak ja zawsze gdzieś jadę, idę, to zawsze zanim to zrobię, to sobie poproszę w myślach o, o ochronę, o obronę i tak dalej, o prowadzenie. Więc czuję się naprawdę pewna wtedy. A co ma być, kochani, jak to mówią, to i tak będzie, tak? Co ma nas spotkać, to i tak nas spotka.
I ja was proszę, kto jeszcze jest taki zamknięty, taki niedowiarek, puśćcie na luz. Puśćcie, nie słuchajcie tych ludzi, co was ciągle tam przybijają gwoździami do podłogi, że nie możecie stopą ruszyć, ręką, żebyście chcieli odlecieć jak ptak, a jesteście uwięzieni jak w klatce. I najstraszniejsze jest co? No to, że nas więzią, jak kurczę się zaplączę mój język, jak to powiedzieć, uwięzili nas nasi najbliżsi. To jest bardzo przykre. Oni nas tak wsadzają do tej klatki, karmią nas, dają nam co trzeba, ale, ale jesteśmy uwięzieni. Ja już nie chcę być w klatce. Ja już się wyrwałam z tej klatki, jak ja to mówię, z takiego więzienia. Ja jestem teraz wolna jak ptak. Gdzie chcę, tam frunę, gdzie chcę, patrzę, gdzie mój wzrok sięga. Tak jak mówię, z kim chcę, to się mogę spotkać. No wiadomo, początki były też trudne. Nie powiem. Jak się zaczęłam spotykać z Facebooka z osobami, no to też takie kontrowersje były. Oczywiście kto? No nasi najbliżsi, no a ktoż by inny? No ty się nie boisz? No jak ty możesz jechać? Ty się tej osoby nie boisz? A do ciebie jak przyjdzie, to się nie boisz? Boże, ty mój święty. No nie boję się. No nie boję się. Bo skoro ktoś, nie znając mnie, na oczy mnie nigdy nie widząc, zaprasza mnie do swojego domu, pomyślcie, jak on bardzo musi ufać, tak? Takiej Bożenie, która przyjedzie nie wiadomo skąd. <laughs> Gdzieś tam sobie popisze trochę na Facebooku, ma swoje jakieś tam filmiki, ale kim ona tak naprawdę jest. I to jest takie cudowne. I w drugą stronę też to działa. Jak ktoś chciał do mnie, tak samo może przyjechać, kochani. W obydwie strony. Ja zapraszam do siebie oczywiście. I jak to jest pięknie i cudownie się nie bać. Jak to jest cudownie się spotykać z ludźmi i im ufać. Ja tu też teraz się spotkałam już dwa razy z fajną dziewczyną Zosią. I jeszcze myślę, że się spotkamy nieraz. I ona też mnie odnalazła właśnie dzięki Facebookowi. I już byłyśmy zauroczone sobą, nawet jeszcze nie widząc siebie tak na żywo. A jak już zobaczyłyśmy się, no to już w ogóle jesteśmy zauroczone. Kochani, jak się pozbywamy naszych blokad, naszych ram, wychodzimy z tej szuflady, a jak już wychodzimy, to kurczę, nie dajmy się z powrotem do niej wsadzić nikomu. Je- jeżeli my mamy odwagę sami w sobie i chcemy gdzieś tam wyjść i iść, to po prostu idźmy. Ja już to zrobiłam i zachęcam was, idźcie wy też. Naprawdę. A spróbujcie tak sobie kiedyś wyjść z domu, wsiąść do pociągu <laughs> jakiego, jak śpiewa Rodowicz, i przejechać się tak bez celu gdzieś tam.
Raz, drugi, trzeci. Bo tak jak wiem z praktyki, partnerzy życiowi potrafią też utrudniać życie, potrafią hamować nas i to tak samo w dwie, dwie strony działa, albo panie panów, albo panowie panie. I to jest okropne, kochani, bo skoro my kogoś kochamy, albo jesteśmy przyjacielem życiowym, swoim jesteśmy partnerami, jak ktoś może nas ograniczać, jak ktoś nam może zabraniać robić to, co my kochamy, jechać tam, co my lubimy, spędzać czas w miejscach, które nam sprawia radość. Ja sobie teraz przynajmniej nie wyobrażam, że ktoś może mi tego zabronić. No nie ma takiej opcji, kochani. Nie ma. Ja powiedziałam głośno w moim domu, nie ma takiej opcji, bo jeżeli mi zabronicie, to was w moim życiu nie ma, mimo że jesteście mi <laughs> bliscy i w moim sercu. Ale ja sobie nie dam już tego odebrać, tej mojej wolności, tej mojej radości, te, tego mojego szczęścia, bo ja naprawdę nic nie robię. Ja tylko się delektuję, ja tylko kocham życie, ja tylko chcę żyć, ja tylko chcę wypić tą przysłowiową kawusię i spotkać się z cudownymi ludźmi. Czy ja tak wiele chcę? No chyba, kochani, nie. To przynajmniej na dzień dzisiejszy, bo nie wiem za miesiąc, za dwa, co ja zechcę. Może coś zechcę niesamowitego, ale cokolwiek to będzie, to ja i tak zrobię to po prostu. Co mi dyktuje moje serce? No to ja sobie jadę rowerkiem i was tak bardzo kocham. I wyjdźcie z szufladek, z tych ram, z tych ograniczeń i się nie dajcie przycumować z powrotem. Płyńcie jak łódź po oceanie. A ja was kocham. Tak bardzo, bardzo, bardzo. I może was zarażę poprzez ten filmik, że któregoś dnia zechcecie wyjść sobie. Tak jak mówię, ten piesek z łańcucha spuszczony. Wiecie, jaka to jest radość, jak można sobie wtedy biegać. Człowiek nie wie, jak można biec ze szczęścia. No to całusy wielkie, kocham was.